Czego płaczesz? Co się stało, kochanie? Czemu ty płaczesz? Co się stało?
No bo w klasie pan nauczyciel, tatusiu, wytargał mnie za ucho i po łapach mi dał i bolą mnie łapy.
Tak, bo na pewno broiłaś w szkole. Pan nauczyciel to jest jak drugi rodzic. Pan nauczyciel bez powodu by ci po łapach nie dał. Na pewno żeś rozmawiała, nie słuchała, tak. Czekaj, tylko matka wróci z roboty, to zobaczysz. Jeszcze dostaniesz od matki wciery na d***ę za to, że byłaś niegrzeczna w szkole. Pan nauczyciel nigdy bez powodu by cię nie ukarał. No, pana nauczyciela trzeba szanować.
Stary! Ten stary skurwysyn, ten nauczyciel od geografii wytargał mnie za ucho! Dwoma palcami mnie tak wziął i potargał mnie za ucho! I boli mnie całe ucho!
No jak tak może być? No co się za czasy dzieją? Co się dzieje z tymi ludźmi? Jak nauczyciel może moją córeczkę piękną, niewinną, grzeczną za ucho ciągnąć? Przecież ja to zaraz zgłoszę na policję, sprawę mu założę, do kuratorium to zgłoszę. Nie może być tak, żeby nauczyciel moją piękną, niewinną, grzeczną córeczkę, przecież która nigdy nie broi, ciągnął za ucho. Już idę do szkoły, dzwonię do dyrektora.
Tak, ojciec, tak, idź do dyrektora i ujeb go skurwysyna!